Cześć kochani, witam Was dzisiaj serdecznie. Dzisiejszy filmik jest to filmik poświęcony moim szminkom, a więc szminki, które uwielbiam i które używam cały czas. Tych szminek jest tylko tyle. Ja więcej szminek w swojej kolekcji nie mam. Także dosyć gadania, przechodzę do pokazywania kolorów, nazw i robienia dla Was swatchy. Także pierw może zacznę od szminek marki Rimmel, ponieważ mam te szminki tylko trzy. Są to te masełka do ust. Pierwszy kolor to 095 Creme Brulee. Taki kolorek. Będę dla Was swatche może robić tutaj. Taki kolor. Taki nude. Te szminki charakteryzują się tym, że one są takie żelowe, takie bardzo delikatne i dają mocny połysk na ustach, bardzo je nawilżają i są takie bardzo soczyste. Drugi kolor to 045 Cotton Candy. Jest taka mroźna wata cukrowa. Ona na ustach właśnie jest tylko taka delikatna. Daje ustom tylko taki delikatny kolorek. I trzecia szmineczka z Revlona jest to Sweet Tart. To jest taki mocno, powiedziałabym, truskawkowy odcień. Bardzo usta robi takie soczyste. Pasuje do właśnie takiego spokojnego makijażu oka, takiego jak ja mam dzisiaj. I teraz przejdę już do szminek marki MAC, ponieważ reszta to są makowe szminki. Pierwsza szminka Speed Dial z Cremesheena. Taki kolorek. I tak wygląda na ustach. Kolejny kolor to Cream Cup, oczywiście także Creme Sheen. Kolor taki stonowany róż. Następny kolor to Chatterbox, to jest Cream Amplified, czy jakoś tak, tak się to wykończenie nazywa. Taki kolor.
Taki dość właśnie żywy. Kolejny kolor to Hue. Hue to jest wykończenie glaze, czyli takie, powiedziałabym, delikatnie perłowe. On jest taki właśnie bardzo delikatny. Następny kolorek jest limitowany. Jest to kolekcja Hey Sailor. Kolor nazywa się Salute. Te szminki wyszły właśnie w takich opakowaniach. Tak wygląda kolor. Johnny, nie przeszkadzaj. Taki pomarańcz. On jest bardzo taki jasny na ustach. Tak troszeczkę dziwnie wygląda, a ja go rzadko używam, ale po prostu kupiłam go, ponieważ ten kolor tak bardzo mi się podobał. Szminka z kolekcji Wonder Woman nazywa się Marquise D. Dostępna była w zeszłym roku. Tutaj macie kolor. Dalej mamy kolor, który nazywa się Cute Caper. I to jest z kolekcji... To jest chyba z kolekcji Real Sexy, tak mi się wydaje. Taki różowo-pomarańczowy kolor. Następny kolor to Snob. Snob jest satynowy, także dla tego koloru musicie mieć naprawdę bardzo usta takie mocno nawilżone, bez żadnych widocznych skórek, ponieważ szminki satynowe i matowe z MAC-a mają to do siebie, że one tak jakby wszystkie jakieś niedociągnięcia na ustach będą Wam bardzo podkreślały. Lovelorn, piękny kolor. Dalej jest Viva Glam Gaga 2 w takim kolorze. Następnie macie Cream the Nude. Fanki MAC-a powinny ją mieć. Kolejny kolor to Please Me. Please Me jest matowy.
Dalej mamy Venus. Venus jest limitowanką, ale przeważnie jak wychodzą kolekcje, to ten kolor jest dodawany prawie że co trzecią kolekcję. On już wcześniej pojawił się, teraz znowu go wypuścili. Czekajcie, gdzie ja go mam? O, tutaj. Teraz go znowu wypuścili. On ma wykończenie luster, także ładnie się świeci, mieni na ustach i tak jakby nie daje takiego mocnego koloru. Poczekajcie, muszę sobie zmazać te kolory, aby pokazać Wam dalsze swatche. Ja Wam powiem, że szminki w wykończeniu luster to nie są moje ulubione. Ja je kupiłam, ponieważ kolor był fajny, ale nie jest to moje ulubione wykończenie, jeśli chodzi właśnie o szminki. Ja bardziej lubię cream sheeny, matowe szminki satynowe, ponieważ one jakby mają mocny pigment w sobie. Następna szminka jest to Plink, to jest luster. Ja ją chyba kupiłam w jakimś limitowanej kolekcji, ale ona jest także dostępna w sprzedaży codziennej. Dalej jest szminka z zimowej kolekcji, która nazywała się Glitter and Ice. To było w zeszłą zimę. Kolor I Love Winter. Ją można było kupić w zestawie razem z cieniami. I to jest taki kolor. Następny kolor to Blankety, czyli taki kolejny fajny nudziak. Dalej mamy Honey Love, matowa, pięknie kolorowa szminka. Następny to kolor Myth, jest satynowy. To jest, słuchajcie, moja pierwsza szminka, mój pierwszy kolor, który kupiłam w Macu. To jest już moja, jeśli chodzi o tą szminkę, to drugi raz ją kupiłam. Jak zaczynałam właśnie przygodę z Maca, to Myth była moją pierwszą szmineczką. Tak ją pokochałam, moi drodzy, że jeśli mi się skończyła, to kupiłam następną. Ona jest satynowa, także ten pigment w tej szmince jest po prostu bardzo mocny. Sandy B.
To jest Frost, także ona się tylko tak właśnie mieni na ustach. Następny jest Syrup. Syrop to jest Luster, ale syrop jest dość fajny. Ja myślałam, że właśnie on będzie taki także lekko mieniący się, ale ma dość dużo pigmentów w sobie. Dość fajnie wygląda na ustach. Kolejna szminka to Viva Glam Niki. Viva Glam Niki jest bardzo ostra. Ja mam dzisiaj Viva Glam Niki błyszczyk na ustach. Ale ten kolor jest także świetny, moi drodzy. To jest satynowy. Także cudowny, cudowny kolorek. Jeśli ktoś lubi takie właśnie mocne róże, to ten kolor przebija wszystko. Jeszcze był kiedyś kolorek, który był w kolekcji tej takiej słodkiej i nazywał się Candy Yum Yum i on był dostępny, kurczę. Kolekcja wychodziła w zeszłym roku w czerwcu i to była taka słodka, landrynkowa kolekcja, już nie wiem, jak się to nazywało, ale Candy Yum Yum jest bardzo podobny właśnie do tego Viva Glam Niki. Fanfare, także piękny kolor. I dwie ostatnie szmineczki. Jedna szminka, która jest z kolekcji Sheen Supreme. Sheen Supreme to są takie szminki właśnie w takim opakowaniu. Nie w takim jak te szminki zwykłe, tylko w takim, powiedziałabym, bardziej prostokątnym. Te szminki są takie jak błyszczyki, one tak mocno świecą się na ustach. Ten kolor nazywa się Bar Again. I one są bardzo takie mocno kremowe. Tutaj macie ten kolorek. One są bardzo takie mocno kremowe i z tą szmineczką trzeba uważać, ponieważ ona lubi się właśnie jakby kręcić w środku. Wysuwacie, a ten środek się tak kręci. I one są bardzo miękkie. I chociaż ja je przechowuję w temperaturze, słuchajcie, pokojowej, chronię je przed światłem, to one są bardzo takie miękkie. Ja nie wiem, czy trzymanie tej szminki w lodówce nie poprawiłoby jakby jej konsystencji. I ostatnia szminka jest to szminka limitowana. Tak wygląda jej opakowanie. To jest z kolekcji, jest to Matte Lipstick Naked Bliss. To była kolekcja z zeszłego roku, ja już dokładnie nie pamiętam. Te szmineczki są matowe, bardzo cieniutkie.
Daje naprawdę piękny kolor na ustach. Także tak, moi drodzy, wyglądają moje szminki. Wszystkie, które używam, robiąc makijaż. Ja więcej szminek nie posiadam, ponieważ po prostu mieć szminki, które mają leżeć, to jest bez sensu. Cienie mogą leżeć i inne róże także, ale szminki nie. Ponieważ wiecie, że długie przytrzymywanie szminek sprawia to, że tam coś się w tych szminkach wytrąca i one po prostu nie nadają się tak jakby do ust. To są kolory moich szminek. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. No i do zobaczenia za niedługo.